Jeszcze raz chodźcie. Chodźcie tutaj. 3, 2, 1.
Nie było zaplanowane.
Dobra, mamy tak samo.
Chodźcie, stańmy wszyscy obok siebie.
Dobra. 3, 2, 1 i... <gasps> Nie. Dobra, jeszcze raz. 3, 2, 1 i... No ej!
Chodź.
<laughs> No rel. 3, 2, 1. O. No, mamy tak samo, Amelka. Albo jednak nie. Nela, mamy tak samo.
Aha. Ej, mamy tak samo chyba, czy nie? Nie, idealnie, znaczy nie idealnie.
No. Dobra, jeszcze raz. 3, 2, 3. No, Amelka, przestań tańczyć.
A, sorry.
3, 2, 1.
Nie.
Macie tak samo.
Ej, no mamy tak samo.
Dobra, ja teraz będę.
Dobra, dawajcie teraz drugą emotkę.
Dobra. 3, 2, 1 i... Nie, mamy tak samo.
No.
Jeszcze raz. 3, 2, 1. Ja opóźniłem trochę. Macie tak samo. Tak, macie tak samo.
Dobra, my nie musimy. Ej, u mnie mamy chyba tak samo. U mnie mamy tak samo. Nie,
Opuściłem. Znaczy za późno zrobiłem.
Mamy podobnie teraz. Dobra, koniec emotkę.
Tak samo macie.
Amelka delikatnie szybciej.
U mnie macie tak samo.
Lecimy na bitwę.
No właśnie, bo żadnego typa nie mieliśmy. Albo w sumie...
Mam jednego fraga.
<laughs> Ja mam 4 w sumie, więc... <laughs> No żadnego.
Mikrofon wyłącz na tym Fortnite.
Sorry.
Wyłączyłeś?
Opuściłem, bo ja mam live'a.
Bardziej.
<gasps> Okej, autko. Bierzcie sobie autko, ja sobie lecę na rękawicach.
Ej, ale to jest strefa, właśnie nie ma się Miejscówki nazwanej.
Co?
Lecimy tutaj, dawaj, to na
Ej, no, rel. No dobra, lecimy na czerwony znacznik.
Co tam się dzieje?
Jak ktoś jest w krzakach?
No. Maxa pięknie i
No tak.
You know my Christmas. Pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko
Ja Jezu, ludzie są.
pić i srać, no i gadać, bo ja tylko lubię srać i srać i srać i mówić.
O, zrobię was?
What the fuck? No kurde, podjeżdża mnie tu jakiś. 6 HP.
Powaliłam.
6 HP mam.
Lecz się.
Uleczę cię.
Leczcie się.
Lekomat.
Leczcie się, bo jest tu zbyt dużo ludzi.
Leczę się leczę się apteczką.
Ej, dobra, powaliłam kolejnego chłopa, tak dużo powaliłam.
Się dawaj do auta.
Brawo. Boże, teraz muszę wydać 50 golda na kurde durne poteczki.
Dobra, zabiłam jednego. Drugiego zabiłam teraz.
Brawo. Zawsze że się uchylowałem do końca. <gasps> Koronka tam leży.
I koronkę miał. Biorę sobie. Są to jeszcze ludzie?
Ja już ich typem jechałam. Ała, dostałam.
Idę, idę.
Ała!
Idę.
Lecę.
Wyjdź z tego auta.
Zabiłam to auto i uciekam teraz. Ała. 1 HP mam.
Ja tutaj lutuję. O, Amelka. Apteczka dla ciebie. Gdzie jesteś? No co ty tak daleko?
Ej, dobra, weź się stąd. Ej, dobra, zabiliśmy. Amelka, idę.
Dobra, mam kartę restartu.
Dobra, ja strzelam tam do nich.
Nie no, mam, nie ma.
Bo to jest cały skład. No nie mogę tego trafić. Ała, uderzył mnie. Ej, dobra, ja uciekam.
Boże, co tu się dzieje?
Ej, chodźmy szybko tu zrestartujmy, bo...
Ja idę tam.
Okej. To idź, a ja może wezmę apteczkę.
O tak, weź, a ja wtedy zacznę już restartować.
A nie wiem, czy mi się uda.
Spróbuj.
Raz wymienię z rękawicy.
Ja już zaczynam restartować. Jak ci nie uda, to przerwę.
Dobra. Jestem blisko niej. Wzięłam.
Jest.
Dobra.
Dobra, jest.
Nice.
Widzę typa, widzę typa, widzę typa.
Mhm, goni nas.
O, strzela do mnie.
Boże. Ta unknął lama nie umie grać. <gasps> Snajpę dostałem, snajpę dostałem. A nie, jednak magneto dostałem.
Ej, czemu wy nie żyjecie?
Ja żyję.
Ja nie żyję.
Za dużo ludzi, za dużo ludzi. Ty dasz radę ich wziąć, czy nie?
No rel.
Dobra, Amelka ma i tak już ich idzie. Chyba nie?
Kurde, tam chyba idzie leczyć!
Co?
Leczy tam chyba!
Gdzie? No to zaznacz, bo ja nie mówisz tam.
Znaczłam ci. Dobra, lecę po rzeczy Maxa, bo jakiś on miał tam zrobienie, ja mam pistolet.
Tak. Mam snajpę, magneto,
Dobra.
Weź sobie rękawice. Jedne i drugie.
Kilo pięści, to dobra.
Pompa weź sobie, pompę.
Pompy?
Aha. Zamiast szarego pistoleta. Okej.
Dobra.
Nice.
Ej, bo tam jest ten, dobra, idziemy ich zrestartować, bo to będzie w strefie.
Mhm.
Idziemy, dawaj, dawaj, będziemy teraz w strefie, ale trudno, ho.
Dobra. Ale ta strefa zabiera po 5 Nela.
Damy radę, we dwójkę szybciej się restartuje, dawaj.
Ała!
Kawałek jest w tym, dawaj.
Dobra. Lecę!
Szybko, no.
A jeden jest solo.
Dawaj.
Restartuj Nela.
Dzięki.
Ej, dobra, uda się.
Mhm.
Dawaj, dawaj szybko. Dobra, uciekamy, bo i tu przyjdą pewnie.
Dobra. Ja dostaję, muszę się uleczyć w tym domku.
Ej, mogę pistolet, Amelka chyba?
Już, uważajcie.
Strzelają.
Uważajcie, bo jest niezła bitwa.
Uważam bardzo.
Dostał 24, on maloła, on maloła. On jest solo, nie, jednak nie jest solo.
Ała.
Walić to.
Może ktoś do mnie przyjść.
Nie, nie mogę. Kurde, nie widziałem go. Jesteśmy tylko my.
Kalawa.
Mhm.
Lama, ulecz! Nie no. Zdradziła się. Nie, to był najgorszy mecz w naszej historii. Boże, lama, czemu jesteś takim debilem? Mogłaś spokojnie zabrać luz. O Boże.
Chodźcie po twoją kartę.
Boże święty, ale debile. Znaczy, nie, znaczy ta lama jest. Boże, lama, nie, ja to, no to nie patrzę.
Ej, co?
Dawajcie, gramy w tego hide and seeka kolor.
Ale ja w tej rundzie kończę na ten, kończę, bo muszę się umyć.
No ale później co będziesz grać, nie?
Amelka. Tak.
Boże. Czemu mamy takich bambików?
No ile ci to zajmie, Amelka?
Nie wiem, bo nie wiem, czy nie będę musiała korzystać, bo nie wiem, czy nie będę jeszcze z kim obsiąść wieczorem. Dobra, to, no to pa, później jeszcze zagramy.
Dobra.
Pa, pa, pa.
Pa.